Sypialnia. Widoczek.
Nie, musisz powiedzieć sobie nie razem. Co? No weź, proszę cię. Nie wyrzucaj.
Łazienka. Kuchnia.
To nie ja.
Przywitaj się, Kuba. Ze wszystkimi.
Ale nie.
<laughs>
Nie, nie.
Ciebie, nie?
No to dzisiaj zdjęcie są mega, poza tym oczywiście jednym.
Kaśka zobaczyła zdjęcie. <laughs>
Tak?
No proszę cię, Tomek, ale no nie mów mi, że to... Zaraz ci pokażę zdjęcie. Że to tak Krystian sam z własnej woli takie zdjęcie ci zrobił. To idź do skasowania.
No to...
Od razu, po prostu z miejsca.
Absolutnie nie proszę.
<laughs> Nie do kasowania. To było najlepsze zdjęcie.
Przecież, no przecież Krystian sfotografował mnie.
No.
A że jest mistrz drugiego planu, to co ja zrobię?
No. Mistrz drugiego planu na Face'a będzie mistrz drugiego planu.
Ale trzeba przyznać, że bardzo zgrabna laska, nie?
No ale zostaw, właśnie ja umieszczę to zdjęcie na Face'a.
Uh.
Będę miał hita, Kasia. Wiesz, ile będę miał lajków? Proszę, zostaw, ja muszę mieć to na Face'a.
A tutaj wychodzę z też drugiego balkoniku.
Kasia!
I mam góry.
Nie rób tego.
Coś takiego jak Tatry u nas. Takiej wysokości. Ale to od razu jest wypiętrzenie do góry. Także ja nie wiem, czy jestem w górach, czy jestem nad morzem. <laughs> O. Pozdrawiamy Polskę.